Tematem naszego filmu jest czyste powietrze, czyli kwestia dotycząca każdego z nas oraz fundament naszego życia. Zanieczyszczenia powietrza. Z tym borykamy się codziennie. Ten problem dotyka wielu krajów, szczególnie w okresie zimowym, kiedy nasila się potrzeba ocieplania domów i kiedy transport samochodowy jest chętniej wybierany niż inne ekologiczne rozwiązania. Ale dlaczego właściwie o tym mówimy? To dlatego, że ten temat towarzyszy nam przez całe życie, codziennie, w każdej sekundzie. Dlatego właśnie ważne są nasza świadomość i wspólne przeciwdziałanie. Powietrzem oddychamy. To coś, co pozwala nam żyć, więc powinniśmy o nie dbać.
Zanieczyszczenia powietrza bardzo wpływają na nasze życie. Kiedyś ich źródłami były procesy naturalne, ale w miarę postępowania przemysłu pojawiły się nowe źródła zanieczyszczeń. Zanieczyszczenia niosą ze sobą również bardzo groźne skutki. Jednym z nich są kwaśne deszcze. Kolejnym groźnym skutkiem jest efekt cieplarniany. Jest też smog, który towarzyszy nam najczęściej. Składa się przede wszystkim z tlenków węgla, azotu i siarki oraz najbardziej szkodliwych pyłów P M dziesięć i P M dwa i pół. Wysokie ciśnienie, niska temperatura, a do tego emisja zanieczyszczeń przyczyniają się do powstania smogu. Smog dzieli się na dwa główne rodzaje. Fotochemiczny, zwany również jasnym lub typu Los Angeles, oraz klasyczny, zwany również londyńskim.
Czyste powietrze znacząco wpływa na nasze zdrowie. Przede wszystkim poprawia funkcjonowanie naszego układu oddechowego i wzmacnia naszą odporność. Wiąże się także z poprawą zdrowia psychicznego. Bycie otoczonym czystym i świeżym powietrzem redukuje stres i sprawia, że czujemy się lepiej. Troszcząc się o jak najlepszy stan powietrza, troszczymy się również o środowisko przyrodnicze. Przez substancje zawarte w smogu rośliny chorują i obumierają, dlatego tak ważne jest czyste powietrze, które gwarantuje ich dobrą kondycję, co skutkuje większą produkcją tlenu.
Jest nadal wiele osób nieświadomych, jak wielki wpływ mają na to, czym oddychają. To nasz wybór. Oto kilka działań, które sami możemy realizować, by walczyć z zanieczyszczeniami. Wybieraj rower czy komunikację miejską, kiedy tylko możesz. Zadbaj o florę Twojego otoczenia. Świadomie ogrzewaj swój dom. Wykorzystuj odnawialne źródła energii. Jednak najważniejszym działaniem, którego podjąć może się każdy z nas, jest edukowanie innych na temat wpływu smogu i innych zanieczyszczeń na nasze życie oraz kroków, które możemy powziąć, by poprawić kondycję powietrza.